Elo Makrelu, z tej strony Marcelo. Gram z Pablitem w Brawl Stars.
Elo mordeczki!
Dzisiaj na Big Rangach.
Big rangi, próbujemy wbić.
Tylko błagam ci, tata, nie strasz mi, bo ja miałem, wiesz, że z Kati miałem 885 pucharków, ale spadłem tyle.
Ej, ale kto ma więcej tych puszek? Dawaj, jedziemy.
Tata, dlatego, bo ty grasz więcej ode mnie w Brawla.
<laughs> Dobra. To prawda, widzowie, to prawda, widzowie. No ale cóż.
Bo tata jest dorosły.
Tak, to jest dorosły. Dobra, próbujemy. Fajna mapka chyba jest. Lubisz tą mapkę?
No.
No zobaczymy, jak nam pójdzie. Jak nam nie będzie szło, to przejdziemy sobie na jakiś inny tryb.
Jak to ci stracić pucharki?
Nie!
Tu, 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 tu.
Czyli to będzie odcinek z serii Trolujemy tatę?
Tak.
Mam lagi.
No właśnie widzę.
Nie podoba mi się to, nie mogę mieć lagów. Gdzie jesteś?
No idę już do ciebie. Spoko, zabijam go. Chodź tu.
Pomóż.
Chodź tu. No chodź!
Dzięki. Dzięki, bo miałem lagi i strasznie nie umiałem trafić.
No chodź, my nie groźni.
<laughs> Gdzie on jest?
Elo, Edgar. Chodź! Niegroźny jestem!
Edgar, nie bój się nas.
Zbłaźnił to. A!
<laughs> Poczekał.
Czyli już widzimy, kto jego jest pięknym teamem, który znowu ginie.
<laughs> Dwa kile na tym samym ziomeczku.
Chodź tu, Edgar.
Edzio jest pewnie gdzieś tu.
No jest tu. Tu, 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 tu.
Dawaj go. Mamy ich? Dawaj go! Jest!
Jest!
<laughs> Dobiliśmy tą drużynę.
<laughs>
Wow. Super, mamy 7 klipsów. Ty, tobie nie tnie. Patrz, jak mi tnie.
O Boże.
Brawl Stars, please, nie mogę wbić minusa. O, jest.
Nawet jakbym miał mega duże lagi, to i tak bym sobie świetnie radził.
Wielkie starcie, zmrozili mnie. Dobra, mamy na plusiku.
Co oni zrobili?
<laughs> Dobra, mamy plusik, pięknie. Fajnie. Plus 7, jedziemy z tym dalej, co?
Dobra, Pablito, przynajmniej nie tracę.
Nie tracimy. A ekstra, fajnie. Poczekaj, ja nie mogę dać, bo ja chcę... No dobra, spróbujemy.
Musisz, musisz. Wyłącz sobie internet.
Wyłączyłem już.
<laughs> Nie wyłączyłeś.
Dobra. Dobra, to teraz sprawdzimy. Sprawdzimy to, widzowie. Mam nadzieję, że będziemy grać normalnie, bo chcę wbić 1000 na tym broku.
Aby szybciej awansować w rankingu pucharkowym i otrzymywać więcej nagród, wystarczy zdobywać kolejnych zadymiarzy.
Kozak.
<laughs>
1000 na broku? W tym odcinku, czy nie damy rady?
No.
Zobaczymy.
Damy radę.
Musimy dać radę, widzowie.
Tato, ty masz 967 pucharków na broku.
Nie, więcej już było.
Nie.
Więcej, bo teraz wygraliśmy.
Tyle.
Patrz, mi dalej wczytuje.
A, bo ty straciłeś. A to na początek odcinka miałeś tyle.
Ja nie mogę, kurde, gościu.
Pablo, bo ja nie mogę tego, bo ja wyżej.
Nie, poczekaj, ja muszę zrestartować Brawl Stars. Ja nie mogę. Weź się na razie schowaj, dobra?
Nie, nie chowam się.
Chowaj się proszę, bo ja nie chcę stracić puszek.
Nie stracisz, ale ja się nie chowam.
Proszę cię, Titox.
Titox!
Jest.
<laughs>
Jestem.
O, czekaj, idę po skrzynkę. Ty tam zostań.
Dobra, ja zostaję, no. Jajda, Mike mnie chciał porobić.
Udało mu się?
No coś ty.
Tak.
No co ty?
No co? Nie wystrzeliło mnie! Zginę! Zginę, zginąłem!
Serio?
Tak, bo mnie nie wystrzeliło. A tata oczywiście. Piu, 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 piu. Nie, masz tam zostać.
No wiem. Tylko tutaj idą we dwójkę na mnie.
To uciekaj. Tak, no, dobra, już.
Poczekaj chwilę. Zobaczymy, co tu się dzieje na tej mapce. Musimy obczaić. Nie, no co ty robisz?
Ale... No do krzaczka idę.
<laughs> Poczekajmy chwileczkę, zaraz będziemy ich dalej łoić.
To wiesz co ja tu zostałem? Co ciuras? Ty szczura.
To ja idę nam po cubesy.
Dobra, wiesz co, ja nie jestem takim fanem.
Dobra, no już możemy grać. Ten ból jest fajny, ale jak rzeczywiście będziesz bliżej trochę, wiesz?
Ja tego Mortisa bym załatwił.
Dobra, Piperkę robię. Aj, uciekła!
No ale i tak zginęła.
Dobra, zginie.
Popłoch. Ej, mamy starcie.
A, nie piszcie do mnie teraz, ludzie.
Tu, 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 tu. Zginę, zginę, zginę. Tata, musimy mieć starcie. Uciekaj. Jakby ty, co ty też masz odskok.
Wiem.
4. Odskok! <laughs> Odskok. Jaki fart.
A, wróciłeś na parcie. Dawaj tam, czekaj, no. <laughs> Widzowie, nie wierzę. Titox, dawaj, dawaj ją! Ale ci uciekła.
Kurde, kurde, kurde. Dobra, zginie, zginie, jest, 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 jest.
Zginie? Mamy starcie.
Jest, jest!
A, wrócę?
Nie, nie.
Nie, <laughs> ale super to ogarnęliśmy.
Ile ty masz?
Czekaj, ile mamy na broku?
Masz 50.
983.
To jeszcze tylko 17 pucharków. Jeszcze tylko 17 pucharków i masz maksymalną.
17 puszek.
1000. No nie wychodź.
Dobra, 17 puszek, widzowie.
Musimy wygrać.
Trzymajcie kciuki mocno. Zostawiajcie subeczka i łapeczkę w górę.
Mocno. <laughs> Mocno.
<laughs>
Komentarz mocno. Dobry komentarz, pozytywny.
Mocno.
Hejty. Co z tego? Mnie to nie obchodzi.
Tak jest. Dajesz, dajesz.
Jak chcecie, to w sumie sobie piszcie. Piszcie, co chcecie, wtedy zasięgi lecą.
Nie, jest dobrze, ale było groźnie w ogóle, bo mi strasznie nam muli ten Brawl Stars.
Nie, mi nie muli.
Tobie nie.
No dlaczego mówisz nam?
<gasps> Mi!
Powiedzieć strasznie nam muli.
Ej, dobra, Titox, jestem podekscytowany mega, bo mam ile? 17 puszek do 1000 brakuje mi tylko.
Tatuś, skacz tutaj od razu po skrzynkę. Tutaj skacz.
Dobra.
No i idź po nią, a ja sobie tak się wywalę i idę po jakąś inną. Znaczy idę...
Czekaj, idę do ciebie. Musimy się trzymać.
Tata, bo Serge tu idzie do mnie.
No dlatego nie uciekaj. Czemu uciekasz?
O kurde.
Zginąłem. Uciekaj stąd. Uciekaj na dół, na dół, na dół, na dół, na dół.
Nie, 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 nie.
Może dasz radę?
O nie.
Ale to zlamiliśmy, widzowie, niestety. Dawaj, minus 8.
O Boże. Minus 8.
Nie, bolało to. Trzymamy się razem.
Tylko że ty zginąłeś, to nie moja wina.
Ale chodzi o to, że się rozdzieliliśmy.
Ile ci zostało teraz pucharków? O Boże, 25 ci teraz zostało.
No trochę. Dobra, staramy się. Trzymajcie kciuki, bo ten odcinek będzie mega kozacki, jak wbijemy tego tysiączka.
Ej, widzowie, a wiecie, ile się traci, jak masz 10 tysięcy pucharków?
Ile?
50 pucharków się traci.
Tak?
Mhm.
O kurde, to dużo, nie?
Ten taki youtuber, nie pamiętam jak trudno go, ja nie pamiętam, jak go nazwać, to on miał prawie ten 10 tysięcy, zapytał się innych takich ludzi popularnych, czy pomogą mu, a oni go tak strollowali, przez to z minus 50.
Ktoś ma tyle pucharków w ogóle? Hmm. Co ty gadasz? No. O Jezu, ale to jest niefajne w ogóle zachowanie. Jeżeli już chcecie grać fajnie, żeby wbijać puszki, to trzymajcie, jak dajecie słowo.
Idę po kolejną skrzynkę.
Dobra, poczekaj, poczekaj, poczekaj.
Tam są dwie w ogóle. No już jedna, bo nam Griff zakosił.
Dobra. Dobra, chodź na chwileczkę tutaj.
<laughs> Ej, Kit na niego skoczył.
Uciekaj od kita.
Jakby ja bym go porobił, jakby on nie miał ulta, a poza tym i tak bym go porobił, bo 3 strzały i on już leży.
Dobra, ale ja nie chcę na razie z kitem się bić.
A on chyba chce ze mną. O, Kidos, skacz na mnie.
Pomóż, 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 Titox!
Nie no!
Ale nas porobili.
No nie, tak się nie gra.
Nie, masakra. Próbujemy jeszcze.
Widzowie, wiecie, co mnie najbardziej denerwuje w kitach?
No.
Że oni muszą być takimi chamami i to jest takie no skillowe, że oni po prostu tak skok, skok, skok!
<laughs> No tak bywa czasem po prostu.
O Boże, tata.
Dobra, dawaj, robimy to, bo teraz wbiliśmy 2 minusy, nie możemy tak.
Nie no i kolejny kit.
A co z tego? My ich porobimy, tylko trzymajmy się razem.
Tata, skacz tam na dół.
Ja nie chcę skakać, bo to jest...
Zużywanie gadżetu, którego i tak nie używasz.
No dobra.
<laughs>
Dobra, chociaż mamy te cubesy, nie?
No właśnie.
Czekaj na mnie, poczekaj na mnie.
A tam zebrałaś klupsa?
Tak, poczekaj trochę na mnie.
O 4 drużyny już.
Tak?
Będziesz na minus tylko 6. <laughs>
<laughs> Nie, nie chcę mieć w ogóle minusa, gościu. Ja się muszę odkuć, bo to jest odcinek 1000 puszek na broku.
Wiem, że się jarasz.
O, strasznie boję się w ogóle.
Boże, co to jest za gość?
Prawie mogliśmy go zlikwidować, drużynę.
Prawie.
Uciekli nam widzowie.
Tak samo jak nigdy nie mów nigdy.
Ja wiem, uciekli nam. Straszne to było, że nam uciekli. To Leon.
O, a wiedziałeś o tym, że zadawałeś mu HP?
Zginąłem, uciekaj! Uciekaj, uciekaj!
Zabiją Leona chyba.
Nie wiem.
Zabiją go, zabiją go, zabiją go.
Tak?
I zabili. Zabili, ale no, jeszcze Bibi.
Ja nie wierzę. Nie pokazuj się jej, nie pokazuj się jej. Wytrzymaj to. O, dobra!
No, co ona robi? No.
Mamy drużynę, nie będzie minusa przynajmniej.
No nie będzie.
Zginąłem. Uciekaj. Uciekaj, uciekaj. Dobrze, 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 dobrze. Do góry, do góry, do góry, do góry. No, super, super. Jak coś to skacz. Skacz, skacz, skacz.
Nie, nie skacz.
Nie? Dobra, zostań. Zostań, zostań. Super, super.
Dobra, zostań tu.
Skaczemy razem.
Po co skakać, skoro mam ulta? Ale to nie, to nic tobie nie da. Skaczemy!
Ja zginąłem. <laughs> Ja mogłem się gadżetu użyć. Dobij go!
<laughs>
Aj, niestety. Zero, tak? Dobra, dajemy dalej.
Nie.
Dawaj, dawaj, spróbujemy jeszcze jedną.
Pablo, Pablo, o.
Dobra, może się nie uda w tym.
Ja wiem, że ty nie chcesz.
To chociaż jedną wygraną, żebym był bliżej. Żebym był bliżej.
Nie, widzowie, musimy to zrobić!
Musimy to zrobić. Nie musimy, ale może się uda.
3 wygrane trzeba zrobić tylko.
Kurczę, nie wiem, czy nie lepszy byłby knockout na to.
Mi się wydaje, że nie.
Myślisz?
Bo to tym więcej tracisz.
Na knockoucie więcej tracisz?
Tak. Minus 8 będziesz tracił.
Piu, piu!
Jak będziesz, tata, bo to nie, bo niby jak będziesz wygrywał, to będziesz dostawał i przynajmniej szybciej. Ale jak przegrasz, to będziesz dostawał mnie, więcej będziesz dostawał, więc to chyba nie jest opłacalne.
Nie, nie, i ktoś mi napisał i nie umiem kliknąć w guzik. Dzięki, dzięki. Wytrzymaj to, Titox.
My sobie tutaj kampimy, jak zwykły kamper.
My sobie poczekamy. Jak zwykły kamper. No i co tam słychać?
Dobrze.
Jak się czujesz?
Dobrze, no wiecie. Ja, widzowie, niestety nie chodzę do szkoły.
Przeziębił się nasz Titox.
Tata, patrz. O kurde, zgniata mnie, zginę. Zgniata mnie.
Ty, nie trafiłem ani jednym strzałem w tego Mortisa.
Brał, nielogiczny.
Zabił mnie.
Jak śmiesz zabijać mojego tatę?
Nie fajne to było, nie fajne to było. Jestem w drodze po tysiaka, nie możecie mnie zabijać.
A tam ci już mają pewnie tysiaka.
Myślisz?
No, 100%.
No sprawdzimy to później. Nie, chyba nie.
100%.
No weź tam zejdź trochę.
4 drużyny. <laughs> <gasps> No ja też.
Idę po te cubesy. <laughs> Twoje się nazywa, widzowie, fart.
<laughs>
<laughs>
Razem się zabili i mamy milion cubów.
A to czekaj, to poczekamy sobie tutaj.
3 3.
Tak?
No.
Jesteśmy coraz bliżej.
O kurde, o kurde. Nie, nie atakuj go.
Czemu nie?
No bo tata, bo jak on jeden strzał już jest po tobie.
Dawaj ich. <laughs> Brock wchodzi i rozjeżdża.
O Boże, jest!
Ty gościu, <laughs> ale się...
Bruch. <laughs>
Dzięki, bo patrz co zrobiłem. <laughs> Titox. Titox porobił nam grę pięknie.
O kurde. Ile zostało?
978, 22 puszki, dawaj dalej. Dzięki.
Ja się tak jaram.
No ja też. Trzymajcie kciuki i piszcie w komentarzu. Co piszcie w komentarzu?
Sigma Pablo.
Sigma Pablo, Sigma Marcel.
Sigma Pablo Skibik, damy radę.
<laughs> Damy radę.
Skocz.
Nie, ja na razie idę.
Mal.
Daj nam, jak się boi.
<laughs> Zabiję go. Ej, teraz Kit chodź do mnie. Chodź. Kici, kici.
Ja ci pomogę.
Nie no, spoko. Poszedł sobie.
Poszedł?
O kurde. Buzz Lightyear.
Uciekaj, bo idzie do mnie. Oni mają 6 kipsów.
Bo kity bardzo lubią skakać na...
Ale 6 kipsów mają, mamy trochę mniejsze szanse.
Tata, kity bardzo lubią skakać na panów z dużymi włosami.
No, chodź do góry na razie. Bo oni mają 6 kipsów, musimy gdzieś kipsy pozyskać.
Ej, ty jesteś Bruno Brock? Czy jesteś Elvis Brock?
No. Elvis Bruno. Kto woli Elvisa, pisze w komentarzu Elvis, kto woli Bruno Marsa, pisze Bruno.
Ja tak szczerze wolę Bruno Marsa, bo Elvis Presley w ogóle dla mnie ma niefajne muzyki.
No dobra. No, bo to jest troszeczkę z innych czasów, co nie?
Kiedy on zginął? 1900 którymś.
No, 60 chyba któryś. Ty, Kit znowu się czai.
Skoczy na kogoś z nas.
To ja go przegonię trochę. Jaki Kit w ogóle ma zasięg? Bo ja nie mam tego zadymiarza.
Mały, bardzo mały. Skocz na Pablita, ja zabiję ci kita.
No właśnie.
Skocz na... Mów kici, kici i do niego się...
<laughs> Kici, kici.
Zbliż się do niego.
To chodź koło mnie. O, idzie do nas. Chodź do mnie bliżej.
Niewidkę ma.
No wiem, chodź tutaj do góry.
Tutaj! A to nasze kroki, Boże.
Oj, oj, oj.
Nie popisaliśmy się. Zlikwidowali nas.
0.
Dawaj. 0. Coraz bliżej. 50. ranga, widzowie, już jest, ale my chcemy 1000 puszek.
Widzowie, ten odcinek będzie tu chyba dużo trwał.
Nie, nie będzie trwał. Musimy wygrać dwa razy tylko.
No nie wiem.
Myślę, że dwa razy i będzie...
Nie. A tak, bo pasa jeszcze złapiesz.
No, pas jeszcze zaliczę.
Czekaj, 9 to będzie 10.
Może się udać. Nie uda się?
Nie, nie uda się. Nie.
To trzy razy.
No.
Zobaczymy. Dobra, to chodź teraz na spokojnie.
No i z mojej logiki wynika, że potrzebowałbyś jednego pucharka.
Dobra, to na spokojnie próbujemy bokiem na razie, żeby cubesy zbierać. Idź, weź ty, ja idę dalej po cubesy.
Ja też.
Dobra, to idziemy zbierać cubesy, bo musimy mieć szansę, żeby ich później poogarniać, nie?
Dokładnie, musimy wygrać, widzowie.
Chodź dalej dołem, chodź dalej dołem, bo tutaj mogą być cubesy.
No ale ktoś nam zakosił, no nie ma.
No, zakosił nam. To nie, idziemy tutaj, chodź, Marcelo. Bo już jest dym.
Ej, w ogóle nie dziwię się, dlaczego kit na mnie skacze. Wiesz, dlaczego kit na mnie skacze?
Czemu?
Bo rzuca się na drugiego kota.
Te.
Przetrzymam w łapie kota.
No tak. Jezu, jak ja nie lubię Baza, jak on tymi laserami mnie trafia i się palę.
A lubisz, jak ktoś się pali?
<laughs> Nie.
Ja lubię, jak walę kogoś tymi laserami, ktoś się pali.
Chodź na chwileczkę, chodź, chodź, muszę się odrodzić, bo mam mało HP.
Mamba trademark. <laughs> Widzisz tego gościa, jak się nazywa? Mamba trademark.
Nie, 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 nie widzę. Jestem teraz skupiony.
Mamba tymy.
On myśli w ogóle, że nas porobi tym bazem.
No nie. 5 drużyn.
Wiem, baza zaraz porobimy.
4 drużyny.
Czekaj, bo Bibi się tu czai w tych krzaczorach. Ale ona musi zaraz wyjść tutaj, patrz.
Ej, Mamba trademark.
Chodź, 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 chodź.
4 drużyny.
Dobra, jadę w nich.
Jadł w nich, nic się nie stało.
Jadę w nich.
O kurde, zginąłeś.
Uciekaj. Do góry, do góry, do góry, do góry, super. Wytrzymaj to proszę. Wytrzymaj to proszę. Dobra, zostań tu. O kurde, teraz widzowie się modlimy, żeby chociaż minusa nie było.
Dobra, tutaj. Madl, madl.
Uważaj.
Ej, kogo zrobił ten mały pyrtek, bo ja już nie pamiętam.
Dobra. Ja mogę tu na razie zostać, bo mam gadżet, że się odbije, nie?
A ja tu po prostu będę tak czekał, dopóki nie zginę. Ja tu będę tak.
Oż ty, ale cham. Dobra, nie ma minusa.
Jest! Jest!
Uff, dzięki. Ale tam się skitrał na mnie. Dobra, ostatnia runda, widzowie. Albo nie.
<laughs> <laughs> Jak wygramy, to nie.
<laughs> Jak wygramy, to nie. O, dobre to było, ale super mnie to uratowałeś. Nie no, dzięki, dzięki naprawdę. Było to kozackie, fajne.
Ale...
A byliśmy tak blisko, widzowie, wbiliśmy 50. rangę już.
Ja nie poprzestanę, przysięgam.
Tak.
Widzowie, jak zakończymy ten odcinek, to my z Pablo chyba jeszcze gramy.
<laughs> Zobaczymy, zobaczymy.
<laughs> Na koniec świata jeszcze dalej. Ktoś ma ten tytuł gracza.
Co ty mówisz? Fajnie.
To jest od Baza Astrala. I on jest pisany takimi małymi literkami, bo to jest najdłuższy tytuł gracza w grze.
No. Co ty mówisz? Czyli każdy zadymiarz, jeżeli wbije coś, to ma swój opis?
Złoto 3. Tytuł gracza to się nazywa.
Okej, dobra. To ja jeszcze nie mam tytułu gracza żadnego.
Prawie masz do boi do Dynamike'a.
Wiem. A to chyba trzeba mega dużo grać, nie? Żeby mieć taki tytuł.
Tak.
Ja sobie chwilę poczekam.
No ja też.
No, poczekamy sobie.
Widzowie, musimy kampić.
Albo koniecznie dajcie, powiedzcie, co w ogóle tam u was ciekawego słychać.
Bo ty będziecie mówić tak, boty kamperzy, albo coś. Takie różne.
To się nazywa strategia. Wy nie oszukujcie, że wy nigdy nie kampicie i nigdy się nie chowacie, bo to jest nieprawda, dobrze o tym wiemy.
I nigdy nie gracie no skillami, albo nigdy nie gracie na boty.
No tak jest, bo to nie każdym zadymiarzem.
Widzowie, my nie decydujemy o tym, czy gramy na boty, czy nie.
Tak.
Ej, Pablo, patrz.
Teraz na bank nie gram na boty, no ale dobra.
Patrz na to.
No. Mamy 11 cubesów.
Poczekaj, stój tutaj, stój.
No czekaj, 11 cubesów mamy?
No.
O, jeszcze nie ma minusa. Poczekajmy sobie chwilę jeszcze.
Jeden, no tata, idealnie stałeś. Idź.
No to dawaj.
Dobra. Nie. Na góra. O kurde. Co ty robisz?
No chcę tego baza porobić, nie?
You did. No Pablo! No kamp tu w krzakach.
Mamy wielkie starcie zaraz.
Mamy wielkie starcie zaraz.
Ty, ale się pozabijali. Dawaj tego baza.
Nie. Co jeżeli zginiemy?
Musimy go porobić.
Nie, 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 nie!
Ale nie fajnie, musimy uciekać.
Nie, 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 nie.
Czekaj, zostaw. Ja w tych krzakach się strzyję na razie. Może to wytrzymamy?
Nie nas!
<laughs> Zostawcie nas w spokoju! My tu idziemy po tysiaka. Niestety. <laughs> Aj, dorwali nas. Nie wierzę. Dobra, ale dobrze sobie naradziliśmy.
Denerwujące.
Jeszcze raz.
Widzowie 0, więc nie przegraliśmy.
Nie przegraliśmy.
<laughs>
Coraz trudniej jest na tą tysiączkę. Coraz trudniej. Trzymajcie kciuki mocno, bo chyba trochę puściliście te kciuki, nie?
Tak róbcie. I zostawcie suba, bo pewnie nie zostawiliście.
Tak, róbcie.
A jak nie zostawiliście, to nie mamy farta.
Tak jest. A chcemy mieć farta, chcemy mieć 1000.
Widzowie, dopóki... Aha, widzowie, zaraz będzie odliczanie do gry. I w to odliczanie musicie zostawić suba i łapkę. Jak nie zostawicie, to My nie będziemy mieli farta. 3, 2, 1. Czas minął. Ciekawe, czy zostawiliście.
Ciekawe, czy zostawili, zobaczymy. Okaże się w tej rozgrywce.
No właśnie, widzowie.
Wiesz, chodź dalej, chodź dalej po cubesy idziemy.
Strategia.
Chodź razem. Razem bezpiecznie jest.
Chodź. Mi się wydaje, że <laughs> widzowie zostawili suba.
Zostawili, nie?
Chyba tak.
Bo ładnie cubesiki zbieramy na razie.
A to nie o to chodzi. To chodzi o to, że jakoś czuję się bezpieczniej.
Tak, to dobrze. No to czekaj. I co? Gdzie jesteś? Dobra, tu jesteś.
Ty kamp, a ja tak będę robił.
<laughs> Dobra. Ty, on jest tam, ja go w niego strzelam.
Nie no, miałeś kampić.
A nie no, zdenerwował mnie, no co ci powiem. Jakiś search będzie cię. Uciekaj, uciekaj, uciekaj.
Ale ja ci o coś prosiłem, a ty...
Ale on do ciebie nie podejdzie, ja ci muszę pomóc troszkę. Dobra, możemy tu pokampić troszkę teraz?
Dobra, nie widzieli nas, nie widzieli nas.
Nie?
Pablo, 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 Pablo.
44 cubesy.
No ale możesz iść do góry i idź trochę do góry i ja ci to ustawię idealnie.
No.
Jeszcze wyżej.
No.
Dobra, już. No, <laughs> do góry.
<laughs> O, dobra, dobra, czekaj.
Tutaj chodź.
Tylko żeby nas nie było widać, nie?
No i widać cię.
Widać!
Tak!
O kurde.
Jesteś na środku. Czekaj. Teraz. No kurde. Musimy krzaka zmienić. Tutaj chodź.
<laughs> Dobra, przynajmniej minusa nie ma.
<laughs> Czy róży?
Gdzie oni są?
Tato, no! A ty, tato, ty nigdy nie słuchasz.
Bo mnie drażni.
Dobra, nie idź do tych krzaków, bo ujawnisz mi kryjówkę. Nie! Moja kryjówka! Jesteśmy w czarnej.
Wiem. Kurczę, znowu. No dobra, widzowie, niestety nie udało się w tym odcineczku, ale koniecznie zostawcie subika, jeszcze Star Dropik, nosik, bardzo rzadki, epic i tylko epic.
Widzowie, kończymy ten odcinek. Pepyk.
No niestety. Ale dzięki, że oglądaliście, dzięki, że byliście z nami, dzięki, że trzymaliście te kciuki.
Widzowie, jeszcze jeden star dropik.
Jeszcze jeden Star Dropik i w następnym odcinku pewnie się uda. No niestety, w tym się nie udało, ale fajne rozgryweczki przeżyliśmy.
Tak, pa mordeczki.
Pa mordeczki, cześć!